Dla nas to jest wielka przygoda, że dzięki niezwykle kreatywnemu zespołowi Instytutu Wzornictwa Przemysłowego, który to w istocie jest realizatorem tego projektu, możemy w Gdyni przeżyć przygodę niezwykłą. Mamy okazję już po raz trzeci spotkać w Gdyni idee i ludzi, młodość, świeżość, nowoczesność.
W Muzeum Miasta Gdyni pokazujemy zawsze wystawę z kluczem. W tym roku mówimy o tym, że produkt należy drugi raz używać, dać mu drugie nowe życie, a nie wyrzucać go bezmyślnie.